Także siemanko widzowie, witam was na C S G O Skins w kolejnym odcinku. Tak na start C S G O Skins rozdaje darmowe skiny dla wszystkich, więc każdy z was ma okazję sobie zgarnąć za darmo skinka. Tutaj macie urodzinowy event z okazji dziesięciolecia. Tutaj sobie klikacie odbierz prezent i możecie dostać kompletnie za darmo prezencik, więc myślę, że całkiem spoko. Ja dostałem takiego Kajmana za trzy stówki, więc go sobie sprzedamy, żeby mieć coś balansu. Mamy dużo nowych skrzynek i sobie je potestujemy. Może najpierw ten Saloon Case, dwie skrzynki za sześć dyszek. Spróbujemy sobie. Zobaczymy, co poleci. A no i oczywiście pamiętajcie, yy, użyć sobie kodu rodzynek. Okej, trzy stówy, zajebiście. Sprzedajemy to. Mamy już kafla, więc fajnie. Użyjcie sobie kodu rodzynek w tym miejscu, dziesięć procent do depozytu, dwa złote na start. I oczywiście macie szansę zgarnąć sobie taki prezent. Yy, też jak chcecie zgarnąć skinka z tego odcinka, to napiszcie w komentarzu jakąś bitwę za dwie stówki około. Yy, najlepsza bitewka sobie zgarnie skinka za około yy, dyszkę z tego odcinka. Dobra, może spróbujmy jeszcze tą Golden Era jedną skrzynkę za dwie stówki. Zobaczymy, co poleci. C Z K Yellow Jacket to już nie jest jakiś dobry drop, a nie, A W P Elite Build sto pięćdziesiąt, dobra. Dosyć słabe jak na cenę tej skrzynki, więc przejdźmy sobie do ym, bitewki. Ile taki favor box? Dwie stówki na buście, okej, nie jest źle. Możemy sobie spróbować. Dajemy taką jedną skrzyneczkę. Yy, piniatę na buście i może właśnie jedną tą skrzyneczkę na Jokerze. Za cztery stówki taka bitwa, dwie osoby, standardowy. Zobaczymy, co nam tutaj poleci. Ostatnio się udał fajny proficik i też wiem, że była przerwa na kanale, no ale miałem mm, wyjazd wakacyjny, trochę mniej czasu, chciałem sobie trochę odpocząć, więc myślę, że nikt nie będzie zły. Skinki były ostatnio wysyłane do zwycięzców, więc też myślę, że całkiem spoko. Jak na razie to ta bitewka słabo. O, kurde, Hyper Beast za tyle? Nowa? sto trzydzieści złotych, dobra, fajnie, jeszcze tutaj jakiś yy, poleciał nam pięć siedem, no wygraliśmy bitwę, ale na minus. Ja bym tutaj coś jeszcze naszpącił w tej bitewce. Dodajmy jeszcze dwa takie i zróbmy jeszcze raz na normalnym, bo to masakra, no pięć stówek bitwa nic nie oddaje. Dajmy sobie randomowego bota, żeby nie czekać. Może tym razem nam tutaj yy, odda. No, tylko tutaj się kolejność nie zmieniła, więc trzecia skrzynka jest najważniejsza tak naprawdę na tym Jokerze. Chyba że tutaj na buście coś fajnego poleci. Okej, mamy Player dwa M K za sześć stówek, fajnie. Tylko żeby teraz jeszcze tego nie przegrać. Okej, mamy jeszcze Digla Print Streama. No już chyba tego nie przegramy. Już mi się wydaje, że to wygraliśmy i to na całkiem fajnym proficie, więc jest przyjemnie. Przyjemnie się na to patrzy. Dobra, mamy to. Jest dobrze. tysiąc sto złotych, bitwa za pięć stówek. Fajnie, fajnie, fajnie. Mamy już No, siedem stówek profitu, licząc tego Kajmana, którego dostałem za darmo. Więc też pamiętajcie, że sobie odebrać te skrzyneczki darmowe, bo są całkiem przyjemne. Dobra, ta skrzynka jest dosyć droga. Piniata na Jokerze, no jeszcze droższa. Może nie przesadzajmy. Mm, zrobimy sobie bitwę na trzy T Golden Era, tylko na underdogu. Coś czuję, że ten underdog teraz może nam tutaj fajnie oddać. Dobra. Lecimy. Lecimy. Pod Michael. Dropnij to jakieś dobre skinki. Aha, my dropnęliśmy M P siedem Nemesis, kurde, Factory New w StatTraku. Nie wiem, jaka jest na to szansa. No cały czas nam skin w StatTraku lecą. Są nam skiny, które normalnie nie są jakieś turbo drogie, tylko nam lecą w StatTraku. No, zarąbiliście. Nie przegraliśmy. Dobra, może... Może jeszcze raz spróbujemy. Dodamy sobie tą skrzyneczkę. Z osiem stówek. All in bitwa na underdogu, spróbujmy no. W końcu musi ten underdog oddać. Dajmy sobie jakiegoś bota. Bot Michael znowu, może tym razem bot Michael tutaj coś lepszego dropnie dla nas, no. Niech chociaż spróbuję. Co, pięć siedem za ile? Trzy stówki oczywiście, minimal wear. Jak gdyby inaczej. Kolejny skin za dwie stówki. A dobra, tutaj fajny Galil mu poleciał za trzy stówy. Ten Galil jest akurat dosyć drogi, ja go raz zdropnąłem właśnie z operacji. Dobra, Michael, no top drop jakiś. No i nie ma. Jest lipa, jest lipa, no przegraliśmy przez tego underdoga, możemy sobie to sprzedać, mamy sto pięćdziesiąt złotych, więc zróbmy sobie taką bitwę jakąś na koniec. Yy, z jakimiś skrzyneczkami, zboostowanymi Surprise Party. Trzy takie i może piniata. Jedną taką i gdzie jest ta piniata? Za ile jest ta piniata? Jak tak sobie wyrzucimy, to nas stać dalej nas nie stać. Dobra, no zróbmy coś takiego. Spróbujmy na tym underdogu jeszcze raz, może na trzech graczy tym razem. Może akurat y, na trzech graczy się uda zgarnąć i tutaj coś odbić. Na sam koniec. Lecimy. Trzy boty, czy dwa boty w sumie. Trzy graczy. Lecimy i oczywiście my dostajemy chyba najlepszego skina na start, ale z najtańszej skrzynki, więc nie jest źle. A Michael coś tutaj dropnął. No myślałem, że to więcej jest warte, dobra. No chyba niestety yy, przegrywamy tą bitwę, no najwięcej dropnęliśmy. Niestety nie udało się zrobić profitu w tym odcinku, ale myślę, że spoko opcja z tym darmowym skinkiem na C S G O Skins, więc wbijajcie sobie, odbierajcie, jak chcecie coś płacić, użyjcie mojego kodu rodzynek, dziesięć procent do depozytu. No i oczywiście możecie sobie zgarnąć dodatkowo taki prezencik, jak płacicie z moim kodem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.